Spoko,
I jeszcze chciałam do Boxdela, bo Boxdel powiedziałeś, że jakby na Goatsach, jakbyś ty wybierał sobie dziewczynę i jeżeli już w końcu byś którąś wybrał, no to ona i tak by wybrała kasę.
Mhm.
To dziwię się bardzo w ogóle, że masz takie podejście do siebie, bo ty naprawdę jesteś przystojny. I gdybym to była ja na tym miejscu, to
Jaki uśmiech.
Crushy.
100% wybierałabym ciebie. Także i tak jestem mega zszokowana, że mój telefon był wybrany.
Instagram Boxdel.
Także napiszę na pewno. <laughs> Nie, gdybyś...
Ja! Ale zarumieniony!
Jak się podbudował pięknie.
Ale dobrze, o to chodzi.
Nie,
Dobrze, dobrze.
3 centymetry
gdybyś był
Słabi z was
więcej.
wolny, byśmy porozmawiali, ale tak wiadomo, nie?
sidemeni, panowie.
Także w każdym razie...
Sidemeni tak nie robią, że patrz jaki czerwony.
Nie.
No weź przestań.
Ale kumple już tak.
Dziękuję bardzo.
Zawsze miał kompleks gdzieś wzrostu, pewnie że za niski, a tu od razu na tym fotelu.
Pierdalaj, Turski.
3 centymetry wyżej.
Urósł, urósł. Urósł. A ja
Nie, jakby naprawdę obserwuję.
Najgorsi skrzydłowi, kurwa, najgorsi, najgorsi, panowie.
Nie nosił butów, zawsze buty z podeszwą albo na palcach staje do zdjęć.
Po chuj to mówisz przy niej, człowieku, to się cicho siedzi.
Ale ja uważam, że jeśli...
Nie, no jest przystojny, jest przystojny.
To nie, bo to gejowskie też niedobrze.
Dziękuję mega za telefon.
Zajebiste
Nie ma sprawy.
Dzięki.
Ja
to było.
Najgorszy skrzydłowy Turski.
Nie,
oglądam
Nie rób gołców, nie
zajebiste.
cię, Boxdel, od dawna.
nadaje się do sidemenów.
Ja szanuję, naprawdę.
Nie, oglądam cię, Boxdel, od dawna i naprawdę jesteś spoko gościem i naprawdę uważam, że masz chyba trochę za mało wiary w siebie.
Mega telefon.
Powinieneś mieć zdecydowanie więcej, naprawdę.
Brawo.